Witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Zero Waste, w którym to proponuję Wam, podpowiadam, co możemy zrobić z rzeczy już niepotrzebnych, starych, zniszczonych, nadając im drugie życie. Ostatnio pokazywałam Wam, jak wykonać papier czerpany. Z takiej masy na papier czerpany możemy również wykonać takie papierowe miseczki, które możemy dowolnie ozdobić. Inspiracji, co możemy zrobić z takiej masy papierowej, możemy poszukać w książeczce Masa papierowa, którą, która jest dostępna w oddziale dziecięcym w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Bychawie. Doczekaliśmy takiej rzeczywistości, że coraz więcej osób pracuje zdalnie, a wszyscy uczymy się zdalnie. Warto więc zadbać o naszą przestrzeń, żeby była zorganizowana, żebyśmy się dobrze w niej czuli. W takiej zadbanej, zorganizowanej przestrzeni będziemy bardziej się koncentrować na pracy i nauce. Dziś zaproponuję Wam wykonanie organizera na biurko. Do takiego organizera potrzebna nam będzie książka. Jeżeli mamy wybór, dobrze by było, żeby ta książka była w twardej oprawie, dostatecznie gruba. Absolutnie nie bierzmy książek, które świeżo zakupiliśmy, bądź książek wypożyczonych z miejskiej biblioteki. Co zrobić, żeby wykonać taki organizer? Trzeba wziąć każdą, z, w moim przypadku z pięćdziesięciu stron i zawinąć, każdą karteczkę zawinąć do środka. W ten oto sposób. Jeżeli tą czynność wykonamy tyle razy, ile stron ma nasza książka, powstanie nam taki oto organizer na biurko, w którym zmieści się każda nasza notatka, karteczka sklerotka, plan zajęć, plan, plany spotkań, pisaczki, zdjęcia rodziny i wszystko to będziemy mieli pod ręką. Taki organizer możemy jeszcze ozdobić jakimiś kolorowymi taśmami bądź kolorowym papierem. Kolejną rzeczą, którą dla Was dzisiaj przygotowałam, jest zakładka do książki. Zakładka jest bardzo prosta. Możemy ją wykonać, biorąc kartkę papieru Pod kątem prostym składamy taką kartkę. Niepotrzebną część odcinamy. Następnie powstaje nam coś takiego. Następnie składamy rogi do środka. Mamy taki oto trójkącik. Środkowy róg zaginamy w ten sposób, a powstałe tu skrzydełka zaginamy pod spód. Wykonaną zakładkę możemy ozdobić wykorzystanym opakowaniem po lekach, robiąc z takiego opakowania na przykład oczy, tworząc jakiegoś zwierzaczka, doklejając uszy. Ja Wam pokażę już gotowe zakładeczki. Tak wyglądają zwierzaczki już wykonane, ozdobione właśnie w ten sposób. Dzięki takiej zakładce już zawsze będziecie wiedzieć, na której stronie skończyliście czytać książkę. Proszę bardzo. Inspiracje, co jeszcze możemy wykonać z papieru, znajdziemy w książkach Bajkowy świat origami, Ludziki, zwierzęta, kwiaty, bądź w Księdze origami Składanie papieru. Książki te dostępne są w oddziale dla dzieci w Miejskiej Bibliotece. Dziękuję za uwagę i zapraszam do biblioteki.